Hejka dziewczyny, niedługo wakacje, czas relaksu i odprężenia. Cieszę się, a Wy? Zaczynamy kolejny odcinek vloga Jestem kobietą. Uwielbiam się ruszać, wielokrotnie już Wam o tym opowiadałam. A w wakacje aż się prosi, aby być aktywnym. Biegi, deskorolka, pływanie, rolki, wrotki, aerobik, joga, jazda na rowerze, hulajnoga, piłka nożna, ręczna, koszykówka, siatkówka, taniec to sporty, które umilają czas. Czy możliwe jest uprawianie tych i wielu więcej dyscyplin podczas miesiączki? Całkowicie i absolutnie możliwe, a do tego przyjemne. Możecie robić wszystko, co lubicie, nawet podczas miesiączki. Przede wszystkim dużo zależy od waszego samopoczucia. Jeśli podczas miesiączki macie ochotę na wysiłek fizyczny, warto go podjąć. Jeśli jednak czujecie się niezbyt dobrze, może lepiej z tego zrezygnować i po prostu odpocząć. Wybór należy do Was. Pod jednym z odcinków Diabolinka napisała, że uwielbia ćwiczyć, ale gdy ma okres, to nie może, bo się boi, że będzie miała jakieś plamy i przecieknie. Żeby czuć komfort w czasie miesiączki, warto używać tamponów O B, które gwarantują do stu procent ochrony przed przeciekaniem. Pamiętajcie, żeby wymieniać je regularnie. Ja tak robię i jestem aktywna fizycznie przez cały miesiąc. Dzięki tamponom O B i Wy możecie uprawiać sport podczas okresu. Prawidłowo zaaplikowany tampon jest niewyczuwalny. Możecie biegać, skakać, jeździć na rowerze. Krew jest wchłaniana przez tampon wewnątrz organizmu, dzięki czemu czujecie się czysto i świeżo. Ponieważ tampony są dyskretne i nie odznaczają się spod ubrania, śmiało możecie nosić sportowe ciuchy. Strój do pływania, shorty do biegania czy obcisłe leginsy na rower lub rolki. Noście wszystko to, co lubicie, nawet podczas miesiączki. Bardzo często pytacie, co z tym pływaniem podczas okresu. Pływanie jest sportem, który można uprawiać cały rok. Wakacje to najpopularniejszy czas na kąpiele w morzu, jeziorze lub basenie. Tampony są idealnym rozwiązaniem na basen lub wyjście na plażę w kostiumie. Dopasowują się do kształtu kobiecego ciała, a krew jest wchłaniana wewnątrz. No i są niewidoczne. Minęły już czasy, kiedy dziewczyny musiały rezygnować z pływania z powodu okresu. Nowy tampon należy zaaplikować tuż przed wejściem do wody. Jeśli chcecie sobie przypomnieć, jak aplikować tampony, obejrzyjcie odcinek A jak aplikacja. Ja bym proponowała odcinek o sporcie, jak uprawianie sportu wpływa na ciało, okres i czy to prawda, że jak się dużo uprawia gimnastykę czy inne sporty, to nie ma się błony dziewiczej i co zrobić, gdy ma się okres na zawodach. Magdalena, mam nadzieję, że uważnie obejrzałaś ten odcinek, który był odpowiedzią na Twoje pytanie. Czy to sport rekreacyjny, czy zawody, tampony zapewnią Ci komfort i ochronę. A jeśli chodzi o wpływ sportu na utratę błony dziewiczej, to mit. Jeśli podczas uprawiania sportu nie dojdzie do żadnego urazu krocza, to błona zostanie nienaruszona. Dzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach pod vlogiem. Jestem bardzo ciekawa, jakie sporty uprawiacie w wakacje.
A teraz niespodzianka, konkurs. Kupcie tampony O B z edycji limitowanej i zróbcie sobie selfie z przyjaciółką. Do wygrania okulary Ray-Ban, aparat Fuji Instax lub iPhone. Szczegóły wkrótce. Na dziś to już koniec. Jeśli macie ochotę, zostawcie lajka, a ja uciekam na rower.